Cześć, siemano mordy, witajcie, z tej strony Mati, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii i po, nie wiem, półrocznej przerwie na kanale, chyba tak. No i jest ze mną Potomek Kasztelana, może jeszcze go pamiętacie.
Siema, jestem ja.
No i zaczęliśmy w ogóle nową serię w Farmingu dziewiętnastym na Boluśowie V siedem kropka dwa. No i to jest mój sąsiad. Nie wiadomo właśnie, czy sąsiad będzie y, na drugiej gospie, powiem od razu, żebyście pisali w komentarzach, czy gramy na wspólne gospodarki, że na jednej gospodarce, czy żeby sąsiad grał na tej gospodarce, gospodarce albo na jakiejś innej. My jeszcze to ustalimy. Yy, czy gramy po prostu na jednej gospodarce, a ogarniemy sobie jeszcze jednego typa na tą gospodarkę. Więc chyba, że tak jeszcze. No i dobra, w tym odcinku polecimy ze żniwami, ja już się spinam, albo nie, Kacpra pierw zepniemy, znaczy potomka Kasztelana, przepraszam. To dawaj Ursusa do tej przyczepy. Ona, znaczy on sobie spokojnie da radę z nią. Ogólnie to, nie wiem, dziwnie mi się nagrywa, bo jeszcze po tak długo, nie wiem, nigdy nie miałem tak przerwy, nie? I chcę wrócić z aktywnością, żeby, wiecie, wrócić do live'ów, jak dawniej było. Dobra, dobra, dawaj jeszcze kawałek, jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Dobra. Spięte. Teraz ja spinam bizona. I lecimy, Kacper, na pole. Jeszcze muszę zobaczyć pole, bo kurde. Chodź, Kacper, obejdziemy jeszcze pola. Które bierzemy pole? Na piechotę pójdziemy. Które by można wziąć było pole? Nie wiem, w tym lasku było takie ładne, pamiętam, w siedemnastce, w piętnastce się kosiło. Zobaczę, czy teraz w ogóle ono istnieje. Ty jak ty tak szybko biegasz?
Na B.
Jak?
Na B.
Na B? O lol. A jak to spowolnić?
V.
V? Dobra. Dobra, to, to pole takie średnie. Może tu w lasku było też. Ło, tu to się zmieniło, panie. Ło, tu łąka, tu łąkę sobie weźmiemy kiedyś. O, tartak jest. A to? Nie, to nie. Może tutaj to? O, to weźmiemy, ty. Tylko jak tu dojechać? A nie, tu jest ścieżka, tak? Tu jest ścieżka. No, tak jak... Nie, tu się wiedzie chyba. Jest gdzieś wjazd? A tu się dojedzie, dobra. To jedziemy tutaj na to pole. Dobra, Kasper, zasiadamy za sprzęty. Jeszcze chodź podepniemy header, bo trzeba spiąć bizona. Kurwa, jak to spowolnić? Kurde, znaczy. Kurde blaszka. Dobra, spowolniłem. I tutaj będziemy starać się tak najbardziej realnie grać. Gramy oczywiście na kierownicach, więc to będzie tak inaczej już. Jej, Kasper, gramy na kierownicach, więc to fajnie będzie wyglądać bynajmniej, jak już, nie wiem, będziemy sobie podjeżdżać czy coś.
Dobra. Tylko tam ostrożnie, żebym ci na nogę nie najechał.
Będzie brane ostro.
Bo ostatnio prawie nogę ci urwało, chłopie. Dobra.
Dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra.
Dobra. Czekaj, ja żebym cię podniósł, chłopie. Mało co, żeś kurde nie wpadł pod motowidła. I to jest tak. Przejadę tu. Dobra, ty sobie wyjedź tym, wiesz, tam na farmie. I głównie o co mi chodzi, to o to, czy te belki będą normalne, bo chodzi o to, że ja jak grałem na singlu, to mi belki wychodziły takie zmutowane, że ledwo co ja siedem erką to podnosiłem. Więc no, nawet możecie w to nie wierzyć, ale serio tak było. Nie wiem. Ej, ja źle chyba pojechałem.
No właśnie to chciałem powiedzieć.
No to ja sobie tu wykręcę. Porąbałem się strony. Przecież, kurde, to jest tam koło kamienia pod Biedronką. A tu przejadę, kurde. Dobra, już jadę, poczekaj sąsiad. O chłopie, słupek. Wyrwało słupek, ty. Będziemy musieli go w nocy wstawić, żeby nie widzieli nas, że coś zrobiliśmy. Dobra, zacumowałem piątkę. Ja muszę też H D, włączyć koguty. Ło, panie, no i widzisz, kurde, znowu słupek. Trzeba kolizję usunąć w nich. Czyli dobra, już to widzę. Hydrant na szczęście nie ma. Lecimy. I teraz tu gdzieś jest wjazd. Dobra, jest. Mówiłem, że koło kamienia pod Biedronką. Kierunek. O, cię babka. Muszę się do przodu jeszcze wystawić. Dobrze? Jest tam majster? Dobra. Kierunek wyłączam. A tu, żeby się zmieścić. Mostek jest. E, dobrze jest. I teraz jakby się tu rozciąć. Dookoła muszę to objechać. Ło, jaki głos ty, majster. A jeszcze trzeba to pole kupić, kurna. Przydałoby się jeszcze je kupić, nie? <laughs> Dobra, lecimy. Poszedł, szybcy i wściekli. Myślę, że napełnię ją całą, tą przyczepę tu na tym polu, bo jest kawał, nie powiem, że nie. Na pewno to pole właśnie, co jest przed nami, będę chciał kupić, bo tamto było... Kurna ty! Renifer stoi przede mną. Chłopie, weź strzelbę. Kurde, źle zrobiliśmy, bo mogliśmy kupić do John Deere'a yy, jeszcze te, yy, no widły, a jest z łychą, znaczy z sipą, czy jak to tam można. Dobra, ja koguty wyłączę, żeby nie było, żeby Kacper nie podjeżdżał, znaczy potomek Kasztelana. Sąsiad złodziej. Dobra. Nie no, w sumie to pole nie jest jakieś duże.
Ale już mam dwadzieścia siedem procent, więc będziesz miał, Kacper, ogarniać od razu, wiesz. Żeby mnie wysypywać, nie? Kurde, mam normalny skin słomy, fuck. I Belek pewnie tak samo, bo spójność plików na Steamie robiłem i mi usunęło wszystko. Będę musiał sobie pozamieniać, jak nie zapomnę. A ściernisko jakie mam na trzy? Ale też standardowe. Objadę dookoła i ci powiem, ile mam, dobra?
Okej.
Ten jęczmień tyngi w tym roku. Ale powiem ci, że mi się już to podoba, ty. Jak my się jeszcze tak rozbudujemy, to chłopie.
Mi też.
O, że mam ja pisnął. Już go poprawię, żeby tu nie było. Ogólnie to odcinek taki na spontanie, bo nie mogliśmy się połączyć. O, Kasper już leci. Ty tak szybko to może nie prasuj, bo ja jeszcze nawet nie objechałem dookoła. Tylko chodzi mi o to, żeby była jedna belka. Jest?
No właśnie jest.
Jest, normalna, zarąbiście. Gitara. Właśnie się o to martwiłem, że będą te porąbane. Już wiem, jak będziemy kosić te pole. Już sobie plan obmyśliłem. Bo ono jest takie popier... no wiecie, pokrzywione, nie? Musimy, wiesz, nie możemy przeklinać, bo kurde w ostatnim odcinku mi dało osiemnaście plus. W tym na live znaczy. <laughs> Jeszcze dostanę jakieś strajki i chłopie kanał pójdzie w pis daleko. <laughs> Jezu, ale to jest chore. Bo ja muszę, zaznaczam taką kategorię, jak wstałem film, że yy, przeznaczony dla dzieci. <laughs> Na przykład dla ciebie, Kacper. Znaczy potomek Kasztelana.
Nie jestem dzieckiem.
<laughs> No i o to chodzi, że możesz oglądać ten film, a jak nie zaznaczę go, to tylko osiemnaście plus. Powiem ci, że już dwie tony mam w zbiorniku. Fest, co? O, jest ta druga kamera. Wezmę sobie, będę jeździł na drugiej. Tylko tak, rozciąć się muszę. Jakby tu pojechać w sumie? Ło, kurde, nic nie poobcinane gałęzie, nic nie widzę. Dobra, opuszczam. Lecę. Tylko muszę z góry zobaczyć, jak to by wyglądało. O, no, takie coś trzeba zrobić.
Ale zajebiście to wygląda, ty. Czekaj, weź nie stój. Cofnij się, bo muszę tutaj rozciąć się. Dobrze, że te belki są normalne. Zarąbiście. O kurde, nie wiem, czy ja dojadę, ja jestem na środku pola. dziewięć dwa dziewięć trzy, może brać Ursusa. Podjazd dziewięć cztery, dziewięć pięć, dziewięć sześć, dziewięć siedem, dziewięć osiem, dziewięć dziewięć. Na styk, chłopie. Ale żem kurde to wyliczył.
Wyłącz niszczenie roślin.
Wyłączyć?
No.
Ale mi się prosto rozciął. Dobra, to wyłączam. Yy, gdzie to się wyłączało? A tutaj. Mm, mm, mm. Dobra. Nie wiem, jak tu dasz radę przejechać? I dawaj polecimy tak z wysypem już do końca. Tam się staniesz Ursusem, ok? Albo zrobię sobie miniaturkę.
Okej.
Czekaj, puszczę header i zrobię miniaturę. Podjedź tu, majster. Dobra. Print screen. Chyba że coś takiego z daleka z John Deere'kiem. O, chyba że coś takiego. Print screen. Print screen. Dobra. Lecę i lecimy wysypać do końca. Tam postawisz sobie Ursusa i będziesz już prasował. Dobra. Ja dychę na godzinę lecę jak coś. Mam włączonego koguta. A dobra, teraz mam włączonego. Dobra. Ustaw sobie dychę i lecimy. Dasz radę tam przejechać? E, na styk. Elegancko. Ursus ciężko ma pod górę, nie?
No, masakra jak jęczy.
Aż ja to słyszę, bo omijak masz. Dobra, no i możesz tego tu postawić, a ja będę w kółko jeździć, będzie mi tak wygodnie. Ty, tobie tak samo będzie prasować wygodnie, od lewej do prawej będziesz sobie zajeżdżał. I ogólnie to gramy na różnych zestawach, nie będziemy grali typowo polskie, jakieś malutkie, tylko takie, no, raz większe, raz mniejsze. Zależy do czego będzie nam co potrzebne. Tak fajnie będzie urozmaicić to. O, w ogóle trzeba już światło włączyć, ty. Już kurde się ciemno robi. Musimy szybko, zanim rosa będzie, nie?
Muszę kamerę sobie. No, którym była kamera F? Nie. C? No C. Już zapomniałem, kurde, tyle.
Kam kamera pod C.
Jak ja... Nie wiem. Czemu F? Gdzie jest F kamera?
Kamera C.
No wiem, ale F kamera w czym jest? Bo mi się tak skojarzyło. Chyba w niczym, ty. W G T A się wysiada na F. W Rockecie jest na spacja. <laughs> O. Na drugi rok musimy na drugi sezon zrobić te hamulce w Bizonie. Bo powiem ci, że lipa z hamulcami. I ogólnie to idziemy w uprawę krowy i tak dalej. I rozbudujemy się, nie? Bo można dokupić te świniarnie, nie Kasper? Z modów na przykład.
Ja bym wziął jeszcze konie.
Konie, no. I byśmy zrobili, wiesz gdzie? Na tym polu obok, gdzie jest farma i tam byśmy zasiali se trawę. Wiesz, o co mi chodzi. Tak fajnie byśmy to zrobili. Znaczy, no ja już bym to zrobił. Yy, no i byśmy to tak rozbudowali. Fajnie, fajnie by to wyglądało, jakieś obiekty byśmy po-, pobierali. Tak nie robić, że wiecie, tak standardowo grać na tej farmie, tylko ją rozbudować. Już pod te większe maszyny. A, aż ja słyszę, jak się tam pipczy. Majster. Ale jak dobrze, że kurde te belki są normalne. Ja już lecę. Jeszcze mi zostało to dobjechać. Kupiliśmy prasę pasową, bo można z nią lecieć, a bardziej w słomę będziemy szli. Ale w kolejnym odcinku możemy polecieć już w sianokosy. Co ty, Kasper, na to?
Bardzo dobry pomysł.
Co nie? Już się tak y, przygotować pod krowy, nie? Tego zboża jeszcze skosić trochę, żebyśmy mieli co robić do, dla krów. Ty ogarniesz tam mieszanie między tymi zbożami dla krów?
Czego mieszanie?
Zbóż dla T M R-a.
No.
No i git. Bo ja już to zapomniałem, wiem, że balot to po czterysta jest brany. I nie, nie, już nie pamiętam już. Nawet kurde, jakbym chciał sobie to przypomnieć, to już nawet nie pamiętam, jak to tam się wyliczało. Ale damy radę. Ja to właśnie chciałem tak pograć na jakiejś typowej takiej wsi, znaczy no wsi, ale też żeby polskiej mapie. O panie! Myślałem, że już mi pod header... Ona leci chyba. Oby tylko nie w zboże, bo pogniecie.
Dobra, kurwa. Ogień. To się wytnie. <laughs> Było coś słychać, czy nie?
Mama ci.
A, dobra. Nie zdążyłem kliknąć. <laughs> No i wybili mnie, mówiłem coś. Na o czym ja skończyłem mówić? Co?
Coś, że chciałeś grać na takiej polskiej mapie.
A, no. To właśnie chodziło mi o taką polską mapę, że... O panie. Postawiłeś belę. Yy, żeby pograć yy, właśnie na polskiej mapie, bo brakowało mi tego. Grałem na polskich mapach, ale takie P G R typowe albo te wielkie, to, to takie bez sensu granie. Jak się grało w piętnaście, siedemnaście, o to mi chodziło. Szukałem takiej mapy, to jest niby beta, ale jest nawet zajebista. No nie wiem, ja na razie błędów w niej nie widzę. A ty, Kasper? Jak tak gra?
Ja też nie gram na niej, mam przegrane na sobie chyba ponad dwadzieścia godzin, jeszcze nic nie znalazłem.
Ja, ja miałem szesnaście. szesnaście plus cztery, no dwadzieścia. No i liczy teraz ten serwer. I tak samo żadnych problemów nie miałem, żeby coś, nie wiem, mi nie pasowało. Ogólnie to tylko te słupki, no te słupki, że mają kolizję te, te małe. Ale no w siedemnastce czy piętnastce też miały kolizję. A tu ci się wjechało, że ją kazałeś wyłączyć.
Troszeczkę.
Nie, na pewno skosimy tą łąkę tutaj przed tym polem. I skosimy jeszcze łąkę tą obok po prawo. Znaczy mi chodzi, żeby dużo tego zrobić. Żeby jak już zwozić, to robić sezon pierwszy pokos taki, wiesz, fest, nie? Potem to będziemy się już tak bawić bardziej. Ale jak ro robić ten pierwszy pokos, to żeby było tego dużo, nie? I będzie elegancko. dziewięćdziesiąt trzy procent mam. Możesz pojeżdżać. Kogut nie działa. Albo i działa ty. Ja myślałem, że nie, nie działa kogut. Ale go przymuliło. Gdzie ty? A tu jesteś. Ogólnie to mamy Ursusa po renowacji. Jak widzicie sami. Malowany był. Remoncik wleciał.
Ty, dobra. Ile tam masz procent na niej? Stój.
dwadzieścia pięć.
Dobra, to czyli tak, wysypę. Poczekaj, poczekaj, wysypiemy to. Bo ostatni przejazd został. Ja bym zjechał już nią, wysypał ją i bizonem bym sobie zjechał. Dobra. A nie, w sumie to nie będę jej zakrywał. Znaczy schował. Czekaj, Kacper, przejedziemy ten ostatni przejazd. I lecę ogarnąć to, a ty sobie tu prasuj. Dobra, wysypę. Tam chyba z cztery tony mamy. Nawet nie wiem.
No tam już jest chyba z pięć.
O kurde ty. Przychwaciłem bizon za niski. O, sypię. Bo on tak w jednym momencie tylko można tą rurą podjechać. Dobra. Gitara. Lampy off. Gasimy, lecimy bizonem. T-, znaczy Ursusem. Teraz będę nim pierwszy raz jechał w sumie. O, fajne światło ma. Dobra, ja to jadę. Włączę sobie koguta. osiem ton, no to fest nam sypło. Jakby nie patrzeć. O kurde, panie, nie zauważyłem cię. Teraz z rozpędu, kurde, ciężki. O, jak ma ciężko, ty. czternaście na godzinę. Gdzie tu jest ta ścieżka? A, tu. Nie widzę jej, jest tak ciemno już. dwudziesta, ale dobra, skosiliśmy tą słomę, to możemy zbijać. Nie wiem, czy w przyczepie podpięte światła są. Chyba nie ma w przyczepie świateł. Gdzie kierunków? E, no są, dobra, podpiąłeś. Znaczy, no ja podpiąłem. O, chłopie, na styk. Kamień pod Biedroną. Tędy sobie wejdziemy w sumie. I zajedziemy, nie będę musiał cofać tak bardzo. Bo tam też nie mam jak wykręcić. Dobra. Włączę sobie długie światła. Bo serio, tu nic nie widać.
Albo w sumie to nie, ja sobie cofnę, abyśmy to już jutro rano zrobili. Bo ja bym, muszę to wysypać na beton. Żeby potem łychą wziąć, bo teraz i tak nie ma jak łychą wziąć. To cofnę tą przyczepą po prostu. Nie wiem, wejdzie tam? Chyba że... No bo tam ich właśnie tam chcę wysypać. Jezu, ale ona się dobrze kładzie. Ta, wysypę tam jeszcze jakby sypała na tył. Tylko że no, o strop zawadzę. Dobra. Na razie to może nie będę kombinował. Nie no, w sumie to by można było sypnąć. Dobra, wysypę. Tak właśnie chciałem, żeby wysypać. Tył, tył, dobra. Kontrol I. Nie sypie? Musi być odpalony, ty. Automatyczne gaszenie się włączyło. Dobra, do przodu trochę. O chłopie, ale jest tego. Trzeba będzie podgarnąć, ty. Turem. Bo łopatą to tak trochę średnio. Ło, kurde, właśnie o tym mówiłem. Dobra, nie ma. Wysypane. No i git. Potem się podgarnie. Jeszcze się zablokowałem. Kurde. No i elegancko, kurna, panie. O to chodziło. Zamknę to, żeby tu nie, nie rozwiało nam. Nie wiem, chyba nie wysypałem na zewnątrz. Jak wysypałem na zewnątrz, to się podgarnie. A jak tam trochę się wysypało. Ale i tak dobrze mi się cofnęło, już miałem nie wysypywać. Ursus pozamykany, tu zamknę, żeby nie było. Tu tak samo, tu tak samo, ja zaraz Ursusem wyjadę. Tepnę się jeszcze do Bizona. Zobacz, jak tam u Kaspra robota idzie. E, no elegancko tu. Chłopie, ale będzie zbierane. Także dobra, w sumie to możemy kończyć. Kasper tu ostatni przejazd robi. No i co? Widzimy się już w kolejnym odcinku. W następnym odcinku już mogę powiedzieć i zapowiedzieć, będą sianokosy. Także co? Do kolejnego odcinka. Na razie trzymajcie się i cześć. Pożegnaj się ładnie.
Siema.